Niedziela radości. Moje dziecko, Ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do Ciebie należy. Chrześcijaninem się nie jest, ale trzeba usiłować stawać się nim. Aby się nim stać, potrzeba nawrócenia. A więc nawracanie jest tym codziennym, bardzo żmudnym i bolesnym obowiązkiem każdego z nas. Mamy niejako instynktowną skłonność do unikania i zbaczania z drogi. Jeśli nie jesteśmy zanurzeni w sercu Boga, jeśli nie ma w sobie nas ciągłego pragnienia życia w zgodzie z wolą Bożą, i jeśli nie omawiamy z Nim każdej naszej sprawy, prawdopodobnie nie jesteśmy tam, gdzie powinniśmy być. On jest zawsze bardziej z przodu. Nawrócenie zawiera w sobie gruntowną transformację, całkowite odwrócenie wszystkiego, absolutny przewrót. Nawrócenie to również odkrycie możliwości błądzenia i uporczywej woli zbawienia. Starszy brat z tej dzisiejszej przypowieści czuje się zabezpieczony przez to, co robi i przez swoje konkretne osiągnięcia. Jego doskonałość jest wykonawcza, bezduszna, pozbawiona kreatywności. Ojciec zaś wychodzi z perspektywą bezinteresowności. Ciekawe, że ta przypowieść nie posiada radosnego zakończenia. Nastąpi ono wtedy, kiedy nastąpi nawrócenie starszego syna, który został, nie ruszył się z miejsca. Trudno się przekonać, że miejsca w domu, w każdym naszym domu rodzinnym nie można zachować, ale jedynie odzyskiwać je dzień po dniu z nieustannym zadziwieniem. A być wiernym to codziennie akceptować taką paradoksalną logikę i bulwersujące poczynania Ojca. Potrzeba nam serca poszerzonego o dobroć, przebaczenie, a nie ściśniętego przez ograniczenie umysłu i sarkazm.
Czy czujesz, że dałeś całe swoje serce, aby dom okazał się naprawdę przytulny i przyjazny? Trzeba nam być człowiekiem, tak jak ojciec, wychodzącym naprzeciw. A wychodzić naprzeciw to uznanie. Wychodząc naprzeciw, daję do zrozumienia, że kogoś cenię. Ktoś jest dla mnie ważny, wartościowy. Pragnę być z Tobą w kontakcie i przebywać blisko Ciebie. Wychodzić naprzeciw to uwaga. Kiedy zbliżam się do kogoś, sygnalizuję mu, że chciałbym się dowiedzieć, jak się mu wiedzie. Chcę usłyszeć, co porusza jego serce i co je zajmuje. Żywo interesuje mnie to, co ma do powiedzenia. I wychodzić naprzeciw to również umiejętność wymiany. Wychodząc naprzeciw, ukazuję, że pragnę dialogu, który nas wzajemnie ubogaci, który nas oboje poprowadzi dalej. W taki właśnie sposób rodzi się i umacnia kultura spotkania.